Witamy Was na naszym nowym kanale Ex Libris, ja jestem Marysia.
Ja jestem Martyna.
No i przyszłyśmy dzisiaj z pierwszym naszym filmikiem, żeby troszeczkę zarysować, co tutaj będzie się pojawiać.
Obie jesteśmy studentkami. Zaczynamy właśnie pierwszy rok magisterki w Krakowie. Ja studiuję historię sztuki, a Marysia.
Filologię angielską.
Chciałybyśmy, żeby na tym kanale pojawiły się filmiki, które mamy nadzieję wprowadzą trochę większej realności, realizmu do świata BookTube'a, ponieważ niestety nie mamy czasu, żeby czytać po sto książek rocznie. Oczywiście bardzo podziwiamy osoby, które się tym zajmują.
Tak więc mamy już parę pomysłów na jakieś kolejne filmy. Później zobaczymy też może, co będzie nam sprawiało największą radość i po prostu... Więc raczej nie będziemy nagrywać na siłę, tylko wtedy, kiedy nam się zachce, <laughs> że tak powiem, kiedy poczujemy, że mamy coś ciekawego do powiedzenia. Także możecie się tu pewnie spodziewać różnych vlogów z życia codziennego, oczywiście z wstawkami czytelniczymi, czy to, czy to hobbystycznie, czy, czy to <laughs> studyjnie.
Na studia.
<laughs> Chciałyśmy się dzisiaj podzielić jeszcze naszymi zakupami, yy, których poczyniłyśmy książkowymi yy, przez ostatnie parę miesięcy. Także yy, w miarę sprawnie postaramy się pokazać i może też Wam nakreślić, jakie gatunki yy, najbardziej nam sprzyjają.
Może wpierw rozpocznę od książek, które kupiłyśmy razem ostatnio.
Jo.
Kupiłyśmy je na promocji w Empiku. Cztery książki złapałyśmy. Wydałyśmy za nie sto czterdzieści złotych, myślę. A są to również książki w języku angielskim, więc uważamy, że udało nam się z tą promocją.
Dobry deal.
Pierwsza książka to jest Księga Nocy Holly Black, autorki Okrutnego Księcia. Nie bardzo wiemy jeszcze, o czym ona jest, aczkolwiek zainteresowała nas, ponieważ w środku jest wkładka mówiąca, że jest to pierwsza książka fantasy dla dorosłych napisana przez tę autorkę, więc jesteśmy bardzo ciekawe. A z tyłu prezentuje się napis: nawet twój cień może zostać skradziony. Zobaczymy, co ta książka przyniesie.
Następna książka, którą zakupiłyśmy, to Wschód Słońca w dniu dożynek. Myślę, że nie musimy tutaj za bardzo tłumaczyć, co to jest, bo wszyscy pewnie wiedzą. No, my jeszcze nie dotarłyśmy i nie zabrałyśmy się do przeczytania tego, bo się boimy troszeczkę. Także, ale, ale myślę, że to niedługo nastąpi. Ja mam to gdzieś w głowie, żeby po skończeniu tych książek, które teraz czytam, się za to zabrać.
Kolejna książka jest w języku angielskim, The Will of the Many, autorstwa Jamesa Islingtona. Żadna z nas jeszcze nie spotkała się ani z tym autorem, ani z tym tytułem. Jest to Nie wiem co.
No właśnie nie za bardzo wiemy, co to jest za książka, po prostu zainteresował nas ten opis, tu jest taki trochę, nie wiem, enigmatyczny w pewnym sensie.
W pewnym sensie jest to ukształtowane w świecie jakiejś akademii, ale również lu- lubimy akademię, lubimy rywalizację, ale jest to również hierarchia w Republice i mocny cytat łaciński Audi vide tace.
We like.
Zobaczymy, co przyniesie.
I ostatnia z naszych cudownych zakupów, Niech żyje zło, autorstwa Sary Rees Brennan. Yy, również nie słyszałyśmy nigdy chyba o tej autorce. Zainteresował nas nie tylko opis, ale również yy, te takie malutkie notatki yy, od Leigh Bardugo oraz Holly Black, które znamy i lubimy. Yy, także stwierdziłyśmy, że damy jej szansę. No i tak pokrótce jest to yy, historia Rey, która trafia do świata swojej ulubionej powieści fantastycznej yy, i zostaje w niej złoczyńczynią. <laughs> Także zapowiada się dość ciekawie.
Złoczyńczynią. To są książki, które ja kupiłam w ostatnim czasie. Jeszcze za żadną z nich się nie zabrałam. Myślę, że zobaczycie bardzo dużą różnorodność tematyczną, jaką lubię i jaką wybieram. Pierwsza z nich to jest Chłopki. Myślę, że nie muszę tutaj mówić, o czym ona jest, ponieważ jest ona już na półkach w księgarniach dość długi czas i również złapałam ją na promocji, więc jestem ciekawa no, tego życia właśnie chłopek sprzed stu czy dwustu laty. Korty, jak to mówimy. <laughs> U nas to się mówi korty. Dwory, część trzecia i czwarta. Dwie już przeczytałyśmy. A teraz obie jesteśmy w trakcie czytania trzeciej części, ale o kortach zrobimy kolejny odcinek osobny.
Myślę, że to będzie zacięta dyskusja, szczerze mówiąc, zwłaszcza jeśli chodzi o drugą część.
To prawda. Z trochę już innej bajki to jest The Book of the City Ladies Christine de Pizan, autorki czternastowiecznej francuskiej. Jest to w pewnym sensie taka, taki dialog prowadzony pomiędzy dwoma płciami w czternastym wieku we Francji i takie pierwsze, myślę, starcia feministyczne. Jeszcze jej nie przeczytałam, ale bardzo, bardzo na to czekam, aż za nią zabiorę. Educated. Szczerze <laughs> powiedziawszy, za bardzo nie przeczytałam opisu, ale wiem, że tu jest, że czytając tę książkę można dostrzec wartości, jakimi jest nauka i zdobywanie wiedzy. Kobieta średniowiecza. Zaczęłam ją czytać, spodobała mi się, już nawet sobie kilka tutaj cytatów pozapisywałam i odniesień do różnych filozofii, ponieważ jestem w pewnym sensie mediewistką, a także feministką. Bardzo lubię wszystkie, wszelkie zagadnienia z tak zwaną herstorią.
Więc jeszcze, jeszcze, jeszcze Wam o niej opowiem. <laughs> Familiar Leigh Bardugo, autorki, którą obie uwielbiamy, ponieważ jak wiadomo napisała Wrony i Księcia i Cień i Kości, całą tą serię. Liczę, że się nie zawiodę. Dziękuję.
Tak. Wrota Piekieł, yy, zakupiona nad morzem. Yy, jest to druga część, bo pierwsza to jest Dziewiąty Dom, którego teraz nie mogę nigdzie znaleźć, żeby kupić, bo nie sprzedają go już w Empiku. Był na outlecie, nie ma na outlecie, nie ma nigdzie. A propos promocji, to ostatnio w Empiku kupiłam lekko uszkodzoną y, drugą część po raz <laughs> kolejny. Y, jak to się nazywa? Fourth Wing, y, a to jest Żelazny Płomień, czyli Iron Flame. No i też kupiłam zamiast za osiemdziesiąt złotych za dwadzieścia cztery, także no nie mogłam przejść obok tego obojętnie. I kolejne dwie książki też kupione nad morzem. <laughs> Pierwsza to Gdybyś tylko, ona już jest przeczytana przeze mnie nad morzem. Miałam ochotę na jakiś taki romansidło, które się czyta na plaży i troszkę się niestety zawiodłam na tej książce, ale, ale przynajmniej szybko mi się ją fajnie czytało, także to, co chciałam osiągnąć, to osiągnęłam. I e, Dziedziniec Cudów, też za dziewiętnaście złotych kupiony na tym samym bazarku. E, ciekawe, w ogóle nie kojarzę tego autora. E, tutaj się akcja w ogóle dzieje w Paryżu, e, tuż po tym jak była rewolucja francuska, która się tutaj nie udała. Po prostu zagłębiamy się w ten, ten świat taki troszeczkę nawet bardzo niebezpieczny. Super była ta książka, bo już ją też przeczytałam, bardzo mi się podobała, więc teraz daję ją Martynie i ona marnuje się u niej na półce, żeby ją przeczytała.
Tak umie, czeka na półce. <laughs> Mamy nadzieję, że Wam się spodobało i że będziecie z radością oczekiwać kolejnego odcinka, także zostawcie subskrypcję,
Subskrypcję!
<laughs> łapki w górę i
Like, subscribe and comment and support.
także
Bye!
bye!